Witam Was w dwunastym odcinku walkthrough Dying Light dwa. Poprzednio uratowaliśmy Barneya, poznaliśmy los Pisklaka i byliśmy świadkiem bardzo nieudanych negocjacji z bandytami Jackiem i Joe, którzy okupują jedyne źródło wody w okolicy.
Cholerni Jack i Joe zapłacą mi za to. Od początku miałam złe przeczucia. Plan Karla był do kitu, ale mu uwierzyła.
Cierpliwość ocaleńców się wyczerpuje w zatrważającym tempie. Zapraszam na preludium do wojny o wodę.
Dlaczego nie wysłałaś Hermana? Takiemu nikt by nie podskoczył.
Jego? Jest silny, ale bezbronny jak dziecko.
Coś takiego.
Nie rozumiesz. Herman prawie nie słyszy. Był ochroniarzem mojej matki. Znam go, odkąd byłam mała. Po jej śmierci pozostał nam bliski. Kiedyś w schronie padły światła. Zarażeni weszli oknem. Herman nas bronił i rzucił w jednego z nich granatem. Przeżył eksplozję, ale stracił słuch. W bezpośrednim starciu nikt go nie pokona. Ale jak ktoś go zajdzie, jest bezbronny jak dziecko. Zabójcza kombinacja, zwłaszcza dla niego. Dlatego wolę go pilnować. Czasami nie wiem, czy to on chroni mnie, czy może ja jego.
Jack i Joe mieli coś wspólnego z morderstwem Lukasa?
Joe mógł mieć. To kompletny świr i złodziej. Wiedział, że stróżowie by go powiesili. Ale Jack by go zgasił. Jest tchórzem. Myśli racjonalnie.
Nie obwiniaj się. Mogło być gorzej.
Gdybym zaufała sobie, mielibyśmy wodę i więcej naszych by przeżyło.
Robiłaś swoje. Rozkazy wydawał Karl.
Tak, ale moje posłuszeństwo ma granice.
Wiem.
Najlepsze, co możemy powiedzieć do wkurzonej kobiety: nie denerwuj się.
A jaki mamy plan?
Od teraz ufam intuicji. Ostatni raz zdarzyło się coś takiego.
Gdybyś się pośpieszył, paru z naszych by przeżyło. Pielgrzymi mają zapierdalać jak jebane gazele.
Zamknij ryj!
Co? Gdyby dotarł na czas, mielibyśmy przyjęcie, a nie stypę.
Ale dziad.
Jak zmienisz zdanie?
Czasem jest jak wrzód na dupie, ale kiedyś zrobimy razem coś dobrego.
Pisklak! Twoje zdrowie!
Pisklak był wam bliski, tak?
Pisywał wiersze. Pokazywał mi je i mówił, że wszyscy inni są na nie za głupi. Nie wyprowadzałam go z błędu. Był w porządku. Przyjęłam go po tym, jak stracił ojca w ciemnej strefie. Miał dziesięć lat.
Był dzieckiem.
Właśnie. Nie miał nikogo innego. Więc go przyjęłam.
A matka? Hm. Jakieś takie niespójne trochę.
Jeśli zabijesz tych bandytów, to...
Kutasa i fiuta.
Myślisz, że zabicie panów Kutasa i Fiuta coś zmieni?
Śmierć zwykle dość sporo zmienia w życiu. Karl się mylił. Trzeba było od razu ich brać. Tak czy siak pomożemy mu. Jest jednym z nas. Uratujemy go i odzyskamy te kryształy. Poza tym nie odpuszczę im wymordowania naszych. Ralph, Suzy, Logan, Pisklak. Trzeba ich pomścić. Jack i Joe skazali ich na śmierć. Więc umrą. Twoje radio.
A, czasem łapię szumy.
Pójdź do Alberto. Naprawi ci takie rzeczy od ręki.
Dzięki.
Tu Aitor. Idź, ale nie zwracaj na siebie uwagi. Ładnie razem wyglądacie. Jestem blisko, na dachu. Pogadajmy.
Teraz?
Chodzi o twoje życie.
Rozszarpię ich. Przysięgam, że ich rozedrę. Tak powoli. Kawałek po kawałku.
Za Ralfa, Suzy i Pis. Za naszych.
Także preludium do wojny pełną gębą. A niedaleko nas siedzi Aitor. Jeszcze anomalia. Wszystko naraz.
Słyszałem wszystko. Pogadajmy.
Czego tu szukasz?
Nie podoba mi się to, co się tu dzieje. Najpierw bandyci Jacka i Joe'ego zabili ludzi Karla. Teraz Sophie przygotowuje kontratak. Nie uczestniczysz w tym, co?
Sam powiedziałeś, że mam się do nich zbliżyć.
Zamierzam przeszukać obóz Sophie. Dlatego przyszedłem cię ostrzec. Ludzie zaczęli plotkować. Znalazłeś dla mnie Łazarza. Mogą podejrzewać cię o bycie szpiegiem S P.
Nie wydaje mi się. Chętnie przyjmują oferowaną pomoc.
Podobno. Ale ci ludzie nas nienawidzą, Aiden. Razem z każdym, kto dla nas pracuje. Więc jeśli mają podejrzenia, szczególnie Sophie.
Poradzę sobie.
Lukas też tak myślał. Wiesz, jak skończył. Głupio by było znaleźć cię gdzieś w rowie, z wyciętym kawałem skóry.
Przyszedłeś mnie ostrzec?
Pomogłeś mi z Łazarzem. A ja dbam o sojuszników.
Sophie po prostu walczy o wodę. Nie sądzę, żeby cokolwiek podejrzewała.
Ha, tak sądzisz? Ona nienawidzi stróżów prawa. Wini nas za to, że nie pomagamy Bazarowi i za śmierć matki. Więc kiedy zaczniemy przesłuchiwać jej ludzi, lepiej uważaj.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dowiedziałeś się czegoś w naszej sprawie?
Sophie też jest ciekawa, kto zabił Lukasa.
A co ma ci powiedzieć? Wiedzą, że jak udowodnimy im winę, to będzie... Dowiedz się od Sofii, kiedy planuje atak. Informuj na bieżąco, gdzie jesteś. Bądź ostrożny. Nie ufaj ludziom z bazaru.
Jakieś takie poprzecinane teksty były w tym dialogu.
Są bardziej niż się wydaje.
A nie pomijałem.
Mówi się, że będziemy walczyć z bandytami. Idziesz z nami, pielgrzymie?
No ale powiem wam, że zaczyna się robić ciekawie. W końcu jakieś konflikty między ocaleńcami, S P, bandytami. Dopiero podejrzewam, zaczynamy odblokowywać jakieś opcje w grze.
Czas na nas.
Ej ty, nie słyszysz?
Chyba musimy, Zdaje się, że Sophie tu nie ma.
Musimy! Musimy!
Rozejrzę się za nią.
Jest wcześnie.
Szukam Sophie. Dokąd poszła?
Powiedziała, że ma coś ważnego do załatwienia. Poczekaj z nami. Jeśli chciałeś sprawdzić, czy mam chłopaka, to nie, nie mam. Co nie znaczy, że masz u mnie jakiekolwiek szanse. Bo nie masz.
Jeśli sądzisz, że obchodzi mnie, czy masz chłopaka, to mam to w dupie. Co nie znaczy, że jak zmienisz zdanie co do moich szans, to ja też zmienię zdanie.
Dobra. Co cię sprowadza?
Pilnujcie dziś Barneya. Ten facet jest jak neon z napisem Wielkie kłopoty.
Fakt.
Tylko jedna rzecz.
Widzieliście Sophie? Szukam jej.
Oho, to nasz dzielny kurwa pielgrzym. Szukałem cię. Pij! Na zdrowie!
Nie jestem fanem picia z gwinta.
Oho! Jaśnie pan hrabia życzy sobie szkło.
Dałeś radio do sprawdzenia temu Albertowi?
Co za czub! Nie potrafi nawet zdania skończyć. Mózg dziurawy jak szwajcarski ser.
Trochę szacunku, Humphrey! Alberto zna się na broni i pancerzu jak nikt inny. A ty co takiego umiesz? Pierdzieć w organki i nazywać to muzyką? Hej, parszywe dekle! Klepcie pacierze! Barney się zbliża! I ostrodubska wam spierze! Powyrywam wam mózgi! A potem serca!
Herman, dla świata jest lepiej, gdy milczysz.
Humphrey? A tak właśnie kończy morderca?
Dobre!
Je...
Hej, widzieliście Sophie?
Sophie, tak. Poszła i powiedziała...
Poszła tam.
Właśnie.
Dzięki.
Czekaj! Jeszcze... Jeszcze jedna sprawa. Coś nie tak z twoim... Nie, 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 nie działać ci... Szwankuje, no.
Tata pyta, co jest nie tak z twoim radiem.
O, czasem skrzeczy, ale póki działa, nie ma co w nim grzebać.
Mogę cię o coś zapytać?
Jasne. Mów mi, Aiden.
Vincenzo. Aiden, Jak się zostaje pielgrzymem? Jesteś mordercą?
Vincenzo! Co? Dlaczego? Skąd ci to przyszło?
Tato, pytam, bo mnie to interesuje. Opowiesz mi o tym, Aiden?
Nie jestem wcale taki ekscytujący. Musiałem zabijać, ale nie jestem mordercą. Bycie pielgrzymem to dla mnie tylko droga do celu.
Jakiego celu?
Vincenzo, zostaw go w spokoju!
Do znalezienia mojej jedynej rodziny.
Znalazłeś?
Jeszcze nie, ale mogę być blisko.
Oby ci się udało. Ja nigdy nie znalazłem Federica.
Kogo?
Federica. Był moim najlepszym kumplem. Byliśmy jak bracia. Znaliśmy się od zawsze. Zniknął tak samo jak inne dzieci. Z powodu tych jebanych testów.
Testów? Mówisz o testach G R E?
Słyszałeś, że kiedy zbudowali mury, próbowali tu opracować szczepionkę? Wszystko trafił szlag po paru tygodniach. Pewnego dnia Federico rozpłynął się w powietrzu. Graliśmy w nogę. Potem poszedłem do domu. On też. Nigdy go już nie zobaczyłem. Jestem pewien, że go zabrali. I to nie wszystko. Widzisz, nie był jedynym dzieckiem, które zaginęło tamtej zimy.
Było ich więcej?
W tym samym czasie zaginęły dwie dziewczynki z budynku obok. I więcej dzieci w całym mieście.
I żadnego nie udało się odnaleźć?
Nie, ale biorąc pod uwagę to, co mówiła matka Federica, chyba wiem, co się stało. Federico miesiąc wcześniej był w szpitalu z zapaleniem płuc. Jego matce powiedzieli, że jakiś lekarz G R E zlecił badania krwi, ale nie powiedzieli jej dlaczego. Tydzień po tym, jak wypisali go ze szpitala, nagle zniknął.
Pamiętasz nazwisko lekarza?
Nikt go nie znał. Nikt w szpitalu nie powiedział nam nic poza tym, że robił coś tajnego dla G R E. A potem wszystko szlag trafił. G R E się rozpadło. Później część dzieci znaleziono w Central Loop. Ale nie Federica. Każdego dnia zastanawiam się, co się z nim stało.
Mam nadzieję, że żyje. I że kiedyś go znajdziesz.
Takie trochę sztuczne. Każdego dnia zastanawiam się, co się z nim stało.
Nie jestem zainteresowana.
Jestem.
Jak twoje radio? Już działa?
Czasem działa, czasem nie. Jak mu się zachce.
Suzy! Logan! Przysięgam, że ich rozszarpię, a potem zeżrę! Pisklak! Ralph! Wasze zdrowie! Kocham was!
Co teraz?
Pamiętasz początek upadku, Aiden?
<laughs> Mgliście.
Ja pamiętam, jakby to było wczoraj. Przez jakiś czas broniliśmy kościoła przed zarażonymi. Moja matka dowodziła. Każdego dnia traciła dziesiątki ludzi. Próbowała utrzymać wszystkich przy życiu, a ja pilnowałam Barneya. Błagała stróżów prawa o pomoc, ale ją zignorowali. W końcu została ranna. Świtało. Zaprowadzili mnie do niej. Na dach zakrystii. Spojrzała na mnie i kazała mi obiecać, że zaopiekuje się bratem. Powiedziała to takim tonem, jakby pożyczała mi samochód i chciała, żeby wrócił nietknięty. Potem wyznaczyła Karla na swojego następcę i mnie na jego zastępczynię. Wyrośniesz na dużo lepszą przywódczynię niż Karl, powiedziała. Ale dopóki świat płonie, ludzie nie będą słuchać kogoś tak młodego.
Myliła się.
Całe życie myślałam w taki sposób. Koniec z tym. Teraz rozumiem moją matkę. Przywódczyni musi być bezwzględna. Wtedy nie byłam gotowa. Teraz jestem.
Chyba wiem, co masz na myśli. Wiem też, co to strata.
Mówisz o kimś konkretnym?
O mojej siostrze.
Przykro mi.
Może nie musi ci być przykro. Okaże się.
To przez nią. Przyszedłeś do miasta?
Tak.
Sophie, musimy pogadać.
Pora działać. Im szybciej to zrobimy, tym gorzej będą przygotowani.
Aiden, Aiden. Źle zaczęliśmy znajomość. Łyczek na odwagę?
Jesteś pewien, że powinieneś tyle chlać przed misją?
Ja? E, mam najmocniejszą wątrobę w Villedor. Martw się o siebie, pielgrzymku.
Gdzie Sophie?
Tam, na dachu. Mam cię na oku.
Dopiero co rozmawialiśmy z Sophie. I się pyta bohater, gdzie Sophie. A przed nami obóz bandytów.
Lepiej się temu przyjrzyj. Okazuje się, że especy nas obserwują. Niech zobaczą, co stanie się z Jackiem i Joe'em. Co może stać się też z nimi.
Mówiłaś, że to pora na działanie.
Działamy. Wysłałam do obozu troje zwiadowców. Karl i kryształy muszą być gdzieś wewnątrz budynku.
Warta jest nieliczna. Pewnie większość śpi. Jest kilka wejść do obozu. Wbicie od frontu to samobójstwo. Najwięcej straży. Ty idź pierwszy, my ruszymy z drugiej strony. Weźmiemy ich z dwóch stron. Jak coś pójdzie nie tak, wycofujemy się do bazy.
Gdzie?
Do motelu Tango.
Brzmi dosyć prosto. Wejdź, pozabijaj, przejmij jakiś totem.
Zmiana planów, Aiden. Zaatakowali naszą kryjówkę.
Kto? Sophie?
Są tam moi ludzie. Znajdź Karla. Uratuj go i odzyskaj kryształy. Szybko.
Zrobię, co mogę.
No to zaczynamy zabawę. E, Okej. <laughs> Coż to jest? Sojusznik? Przeciwnik? Co do... <laughs> No, fajnie. Dobra. No i tyle, jeżeli chodzi o skradanie. <laughs> A to chyba byli nasi. Z grubsza zgaduj zgadula. Wszyscy podobnie wyglądają.
No. I obóz zdobyty. A w kolejnym odcinku ruszamy Karlowi na ratunek. Jeżeli się podobało, zostaw po sobie lajka, subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia.